I daj mi znać. Zadzwonię później. Na razie. Jak kota nie ma, myszy harcują. Wola sobie nie wyobrażać, co dzieje się w domu. Jeszcze mi za to zapłacą. Nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Lautaro jest zdrowy. Gdyby coś się działo, czekam na telefon. Jak będzie trzeba, przyjadę Boli mnie noga. Może pan mnie zbadać? Nie dzisiaj, następnym razem. Nie wypijesz herbaty? Dzwonili z prywatnej kliniki, śpieszę się. Dziękuję za wszystko. Miło było się z wami spotkać. Na czym skończyliśmy? Prawdę mówiąc, niewiele pamiętam. A ja tak? Mówiłaś mi, co czułaś patrząc na mnie w nocy. Aleś ty upadł. Nic nie czułam. Krapałeś tak głośno, że było słychać na ulicy. Reinaldo powinien cię przebadać. Takie chrapanie nie jest normalne. Odbiad. Ola ja Rosario, jak się czujesz w skarbie? Świetnie. A ty? Na pewno wiele przeszłaś, ale porozmawiamy o tym później. Teraz poproszę Bruna, mam do niego ważną sprawę. Dobrze, kochanie. Pablo, do ciebie. Dzień dobry. Przyjeżdżaj natychmiast do firmy. Coś się stało? Sam ben, zobaczysz. Porozmawiamy, jak przyjedziesz. Proszę, pośpiesz się. Dobrze, uspokój się. Już jadę. Jakiś problem? Nic nie chciał powiedzieć. Jedź. Muszę. Wychodzę. Hola. Hola, si... Mogę rozmawiać z Sanczem? Nie wrócił jeszcze ze szkoły. Kto mówi? Josefina Moravia. Pracujemy razem. Muszę porozmawiać z nim jak najszybciej. Na razie to niemożliwe. Powiedz o co chodzi. Postaram się pomóc. Nieważne, spróbuję później. Proszę mu powiedzieć, żeby zadzwonił do mnie na komórkę. Przekażę, jak tylko wróci. Dziękuję. Bałwan jest w szkole, jakby nadawał się do nauki. Ten mały włóczęga naprawdę cię wkurzył. To dlatego, że lubisz duży. Zamknij się. Nie rozpuszczaj jęzora, bo dostaniesz gorszy wycisk od Sancha. Niegrzeczna dziewczynka. Zamknij dziu.

Jakiś papier tam leży. List. Skłoniłaś mnie do skreślenia tych słów. Zadanie jest trudne. Próbuję opisać najsilniejsze uczucie w moim życiu

Napisał go poeta Cicino. Spójrz na niego. Ten pak chodzi i plotkuje. Z niego też zrobię miasbę. Jednego ja nie rozumiem. Skąd trener wiedział, że to Twoja robota, skoro pisałam list na komputerze? Muszę się do czegoś przyznać. Uznałam, że list jest zbyt dziecinny i napisałam drugi odręcznie. Chyba posunęłam się za daleko. Dlaczego mi to zrobiła? Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Trzeba było do mnie zadzwonić. I co, powiedzieć, że piszesz jak małe dziecko? Się. A teraz jestem wściekła. Nie kłóćmy się z tego powodu. Jak mogłaś zrobić coś takiego? Twój list był kompletną bzdurą. Jakby pisała go mała dziewczynka. Jesteś gówno warta. Nie wiedziałam, że tak o mnie myślisz. Skoro uważasz się za taką mądralę, radź sobie sam. Odwal się. Po co mi taka ofiara losu jak ty? Co się stało? Dlaczego ściągnąłeś mnie do firmy? Zanim zacznę, chcę, abyś wiedział, że jesteś nie tylko moim szefem, ale przede wszystkim najlepszym przyjacielem. Nie chciałbym cię skrzywdzić za żadne skarby. Mam ochotę skręcić ci kark za ten tajemniczy ton. Co się stało? Jest wiele pilnych spraw do załatwienia, a ty siedzisz sobie w domu. Mam prosić tego szczura a rozpidę, żebyś ściągnął cię do firmy. Tego już zawiał. Chnujecie za moimi plecami. Miarka się przebrała. To ci pozwolił nie przychodzić do pracy. Żartuję? Mówię całkiem poważnie. Nie potrafisz odróżnić rzeczy istotnych od błahostek. Dzieje się tak, odkąd tam małpa pojawiła się u nas. Przestań. Sam decyduje kiedy przyjść do firmy, a kiedy zostać w domu. Co cię tego nauczył? Ja przychodzę do pracy codziennie. Chyba wiem, co masz na myśli. Wymagam tego samego od ciebie. Posuwasz się za daleko. To ty posuwasz się za daleko i działasz mi na nerwy. Trzymaj się z dala od firmy, bo złożę rezygnację. Widziałem twojego tatę. Jak się czuję? Szczerze mówiąc, był trochę smutny. Twój wyjazd z kraju bardzo go zmartwił. Biedaczysko. Współczuję dla niego z każdym dniem się oddalasz A niech to... Za co się nie wezmę, wszystko wsuje Nie załamuj się Mam też dobre wiadomości No to bardzo Twój ukochany w przyszłą środę kręci film w katedrze Herman? Gdzie dobra wiadomość? Dopiero co rozwalił sobie głowę i już wraca do pracy nic na to nie poradzisz. Masz rację, jest taki uparty, że nie da się przekonać. Bardzo chcę go zobaczyć. Ale nie w jego mieszkaniu. Ten typek znowu może mnie śledzić. Coś wymyślimy. Idź na plan zdjęciowy. Tam, gdzie będzie kręcił film? Racja. Mam pomysł. I jak zwykle, pomożesz mi. Muszę nauczyć się mniej gadać. Nie oszalałam. To tylko zdjęcie. Ryzykujesz. Policja może cię złapać przez głupią fotkę. To nie jest głupia fotka. Dla mnie bardzo ważne. Nie mam nic, co należy do Hermana. Przynajmniej zobaczę go i zrobię mu zdjęcie. Nie mogę o nim zapomnieć, rozumiesz? Nic nie powiem. I tak jednym uchem słuchasz, a drugim wypuszczasz. Uśmiech. Trzy... Nic. Aparat fotograficzny. Wiem. Chcesz wiedzieć, co zamierzam? Bruno prosił, żebym zrobiła zdjęcia w domu. Na odbitkach zobaczymy ducha Bernardy. Bo chociaż jej nie ma, duch wciąż tu krąży. Pójdę do piwnicy sprawdzić, czy tam nie siedzi. Zauważyła co? Źle się maskuje. Zdrajca. Nie mów tak. Moja ciotka kazała mi po ciebie dzwonić. Jesteś dorosły. Nie potrafisz odmówić? Gdybyś był kobietą, wiem, miałbym setki dzieci. Z Bernardą gorzej się rozmawia niż z urzędem skarbowym. Jesteś moją prawą ręką, bo potrafisz radzić sobie z trudnymi sytuacjami. Mówisz tak, bo nie wiesz, jak Twoja ciotka ze mną rozmawiała. Myślałem, że za chwilę przegryzie mi gardło. Czułem na twarzy jej cuchnący oddech. Widziałem wybałuszone oczy żądnej krwi bestii. Już chciałem lecieć po krucyfiks. Dosyć. Przestań gadać wzdury. Wybaczysz mi? Wybaczę. Wiem jak wygląda ciotka, gdy chce wywrzeć na kimś presję. Nie można kierować firmą zastraszając wszystkich. Zgadzam się z Tobą. Dziękuję, że mi wybaczyłeś. Wiele razy powtarzałem, że nowoczesna firma jest jak rodzina. Jak rodzeństwo. To przykład wzajemnego zrozumienia. Wracaj do pracy zanim skopie ci tyłek. Nie jest tak, ale... Idź. I oddaj mi jojo. Nie wierzę, że Bernarda posunęła się tak daleko. Gotowa przysłać mi oficjalny list. List. Zostawiłem go w salonie, ale jestem głupi. Powierzchnia Ziemi nie jest całkiem równa i ze względu na różnicę temperatur ciśnienie atmosferyczne również się zmienia. Doskonale. Przynieś dobrą ocenę, żeby twoja ciotka się zamknęła. Zostań z nami na zawsze. Już nikt nie usunie mnie z tego domu. Nawet Batalion Wojska. Bardzo lubię z wami mieszkać. Obiecujesz, że nie odejdziesz? Pablo zaprosił mnie do Polinezji, ale dałam skubańcowi kosza. Co ja zrobiłam Brunowi? Porozmawiaj z nim. To pewnie nic poważnego. Czyżby? Najpierw wyrzucił mnie z domu, a teraz zwolnił z firmy. Najbardziej boli, że moim jedynym grzechem była troska o niego i dzieci. Zastanów się, może zdenerwowałaś go Tego już za wiele Ty też trzymasz jego stronę Wcale nie Takie konflikty zamieszane są dwie strony Tym razem sprawa jest prosta Ta Urugwajka rzuciła na mnie urok Wiesz co mówisz? W Urugwaju jest wiele ludzi praktykujących czarną magię. To wie z kim ona się skumała.